Właśnie wyjechaliśmy z kanionu Antylopy. Wróciliśmy sobie tym jeepkiem <laughs> do miejsca, z którego odjeżdżaliśmy i gdzie zostawiliśmy samochód. No i teraz...
Zepsuła nam się ładowara do tableta i teraz musimy korzystać z tej samej nawigacji. Na szczęście mam ją w telefonie swoim. Jest 7 razy mniejszy telefon od tableta, ale ważne, że jest ta mapa. Spróbujemy kupić ładowarkę do tableta, żeby można było nawigować się tak jak poprzednio.
I tam właśnie w oddali, nie wiem, czy to będzie widać, jest jezioro Powell.
O, tu już jest coraz bliżej. Będziemy... O, widzę, że będziemy jechać nad mostem, nad rzeką, która chyba wpada do tego jeziora, czy nad samym jeziorem, zaraz zobaczymy.
Tak, tutaj jest właśnie Colorado River też.
No właśnie, nad tą rzeką będziemy przejeżdżać zaraz.
No i na szczęście pogoda nam się poprawiła. Zrobiło się słonecznie.
O, tu jest nieźle.
Tam przez ten most będziemy przejeżdżać.
Chyba się zatrzymamy na chwilę, bo tu widzę niezły wąwóz jest. Zatrzymamy się na chwilę tutaj. Zobaczymy, co tutaj widać. O, można za tym kamperem sobie staniemy i przejdziemy się na piechotę.
Ojej. Niesamowity widok. Zaraz wam bliżej to pokażemy. Idziemy właśnie na ten most zrobić sobie zdjęcie.
Jesteśmy właśnie na moście koło Page, koło miejscowości Page i zauważyliśmy, że jest tu tama i na dole zapewne jest elektrownia wodna, która wykorzystuje tą wodę, która tutaj jest na górze.
Różnica poziomów jest bardzo duża, nie wiem, z 50 metrów przynajmniej. Po drugiej stronie nawet tej rzeki nie widać. Byśmy musieli przejść na drugą stronę, żeby ją zobaczyć. I tutaj się generuje prąd i dalej jest przesyłany w różne strony. Pojedziemy jeszcze zobaczyć w tamto miejsce, czyli na tamten taki mały półwysep. Będziemy mogli dostrzec początek jeziora Powella. Pojechaliśmy sobie właśnie przez ten most i tutaj jedziemy wzdłuż plaży, no nie plaży, wzdłuż tej rzeki. Chcemy dotrzeć jak najbliżej jeziora Powell. Co ciekawe, przed chwilą trzeba było się zatrzymać i zapłacić $15 za wjazd tutaj, ale uratowała nas karta, którą mieliśmy do parków narodowych i nie musieliśmy znowu płacić, czyli kolejne $15 do przodu. Zobaczymy, jakie tutaj są widoki. Tutaj dojedziemy około 5 mil, będziemy jechać łącznie do plaży i do zatoki, gdzie można cumować łódki i tak dalej. No tutaj taka cała marina jest, restauracje jakieś. Co tam jeszcze jest? No marina ogólnie. Zobaczymy, jakie usługi.
Jak to nad jeziorkiem, tak?
No tak.
<laughs> Czyli coś na pewno jest do robienia.
Jesteśmy na tarasie widokowym nad jeziorem Powella. Idziemy jeszcze sobie bliżej zobaczyć tutaj. Widok jest fajny bardzo. Tylko z tyłu jest pewien problem, bo goni nas oto taka chmura wielka.
Myśleliśmy, że pogoda się poprawiła, ale poprawia się tylko na chwilę i zaraz burza będzie.
Mamy jakieś 50 metrów do samochodu, więc jakby co, zacznijmy biec. Ale idziemy jeszcze tutaj zobaczyć trochę dalej. Tu jest widok na tą marinę. Jechaliśmy w stronę mariny, ale się cofnęliśmy, bo co tam można w marinie robić? Oglądać sobie wodę z bliska. A tu mamy widok na początek jeziora Powella od strony Page'a. To jezioro jest dosyć duże, ono się tam ciągnie jeszcze za te góry. Co tutaj widzimy? Oj, tutaj już jest całe okolice mostu, zaraz będą w deszczu.
Ale dobrze, że zdążyliśmy na tą górę wjechać. Będziemy teraz jechać po tym, zobaczyć Horseshoe Bend. Okazało się, że autostrada, która tam prowadzi, ziemia się usunęła na tą autostradę i ona jest zamknięta, ale można dojechać do Horseshoe Benda. Po prostu lawina przeszła już za Horseshoe Benda, więc zaraz tam dojedziemy. Wygląda na to, że tam pada deszcz, no ale zobaczymy. Może do tego czasu minie. To do zobaczenia później. Cześć, idziemy właśnie na Horseshoe Bend. Trochę czasu spędziliśmy w samochodzie, trochę pochodziliśmy w sklepie, ponieważ deszcz tutaj się rozpadał i nie mieliśmy jak iść. Wróciliśmy się na chwilę. Więc teraz idziemy, mamy do przejścia jeszcze jakieś 100 metrów. Niestety nie udało nam się kupić odpowiedniej ładowarki do tableta. Kupiliśmy jedną ładowarkę, ale okazało się, że ona ma chyba za mało amperów i nie ładuje tableta, więc będziemy musieli korzystać z komórki, co będzie dość uciążliwe. Ja nie mam żadnego uchwytu, żeby móc blisko trzymać siebie. Wracając do tematu, idziemy sobie tutaj na Horseshoe Bend. Po drodze idziemy po piasku czerwonym dosyć. Naokoło jakieś dziwne roślinki, których nie spotykaliśmy nigdzie wcześniej. I za chwilę dojdziemy. Pokażemy Wam, jaki jest widok z tego miejsca. Na ulotce, na tablicy wcześniej pisali, że tutaj rzeka Colorado zakręca o 270 stopni. No to jest trochę mniej, powiedzmy około 200-220. Z tego, co widziałem. Jest taki chwyt marketingowy trochę zastosowali. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak wygląda Horseshoe Bend, zakręt rzeki Colorado. Płynie tutaj z prawej strony, zakręca i leci na lewo. Niezła tu jest różnica wysokości, chyba z 300 metrów z tego, co czytałem. Tak to wygląda, jak ktoś wejdzie na górę. Więc jest dosyć ekstremalnie, jeżeli chodzi o te skałki. I z drugiej strony. Chodzimy jeszcze po tym Horseshoe Bend, oglądamy go z różnych perspektyw. I tu jest widok po prostu niesamowity. Jak ktoś ma lęk wysokości, to lepiej niech tu w ogóle albo nie przyjeżdża, albo niech spadochron ze sobą weźmie, żeby czuć się bezpiecznie.
Och.
Miejsce jest naprawdę przepiękne.
Wszyscy fotografują to miejsce z różnych stron.
Mhm. No i widać tą podkowę.
Podkowa jest właśnie. Tytułowa. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się uchwycić całą, całą rzekę za jednym razem. No, prawie że.
Tak.
O, zaraz. Ania weźmie ode mnie, to to zrobi. Tylko uważaj. Aparat też swoje waży. Dobra, ręce mi się tak spociły, jak nie wiem co.
I tu przerażony seraf. <laughs>
Ja mam lęk wysokości, nie wiem czy mały, czy duży. Chyba mały. Ale no mam problem, żeby wejść na sam koniec tutaj. Tak jak niektórzy się czołgają pod sam koniec, to bym mógł. Ale tak wejść spokojnie do końca to nie.
To do usłyszenia.
Słuchajcie, jedziemy właśnie z Page do Flagstaff. Musieliśmy ominąć autostradę, która została przygnieciona jakąś lawiną błotną czy czymś takim i jest zamknięta. Więc jedziemy trochę naokoło. Mamy jeszcze 127 mil, czyli około 200 km. Jedziemy sobie 60, niecałe 70 mil na godzinę, a przed nami zrobiło się ciemno.
Ciemno, wszędzie.
I takie błyski widzimy ciągle.
Jejku, gdzie my jedziemy?
I właśnie zaczynamy wjeżdżać w tą chmurę. I zobaczymy, jak tam będzie się jechało.
Chyba trochę mi się źle robi. <laughs> To jest przerażające.
Musisz woreczek naszykować. <laughs>
Naprawdę.
No dobra, tam jedziemy.
Ale to w kamerze tak strasznie nie wygląda jak w rzeczywistości.
No a weź pokaż z tyłu, jak jest bez chmury.
A z tyłu jest tak ładnie.
Z tylnej szyby tam jest jasno, a z przodu
A z przodu mamy tak.
mamy apokalipsę tutaj, 5 stopnia. A zobacz tutaj, bo tu się chmura zaczyna.
Mhm.
Patrz. Oh, ale będzie czad. Ja chyba okulary przeciwsłoneczne założę, bo jak walnie błyskawica.
Aż mi sandał spadł.
Sandał już spadł? No to już jest koniec. To ja się cofam. <laughs> Spadają sandały. To... No dobra, idziemy dalej. Najgorsze, że znowu ciemno będzie. Mam nadzieję, że nie ominą nas jakieś fajne widoki.
Jezu, to jest...
Na pewno nie ominą nas widoki błyskawic. Błyszczących tu i tam. Prawdopodobnie zaraz zacznie padać deszcz. Nie wiem, jak tam z wiatrem.
Trzymajcie kciuki za <laughs> Trzymajcie kciuki za nas, bo jak nie dotrwamy, to nie będzie filmu.
Za co?
Na razie.
Musi być. No i cześć. Cześć, udało nam się w końcu dojechać do motelu we Flagstaff. Jest godzina 22, nocujemy w hotelu Howard Johnson. Płaciliśmy za motel 150 dolarów za dwie doby, czyli po 75 i wliczone mamy do tego śniadanie. Idziemy już kąpać się i spać, więc do zobaczenia jutro.